Ma ją prawie każdy w domu. Używamy jej do obierania warzyw, takich jak ziemniaki, ogórki czy marchewka. Ale czy wiesz, do czego służy ten wystający element? Większość osób w ogóle na niego nie zwraca uwagi. Jednak skoro tam jest, do czegoś zapewne służy. Obieraczka jest w ogóle dziwna. Ma ostrza przymocowane w jednym miejscu pośrodku, przez co są one ruchome. Dwa nożyki. Już ten element, jak się zastanowić, jest dziwny. Kiedy obierasz warzywa, przeważnie przesuwasz ostrzem w jedną tylko stronę. I tu już jest pierwsza niespodzianka. Prawidłowe używanie obieraczki polega na obieraniu warzyw ruchem w obie strony. Na przykład obierając marchewkę czy ogórek, możesz te warzywa obrać dwa razy szybciej. Zobacz, jakie to proste. To duże ułatwienie podczas przygotowywania obiadu. Wystarczy kilka razy spróbować i już nie będziesz obierać warzyw starą metodą. A co z tym elementem? Jest tylko z jednej strony. Nie jest metalowy. Czasami intuicyjnie przy obieraniu ziemniaków niektórzy użyją tego elementu do usunięcia tych czarnych oczek. Ale ma on lepsze zastosowanie. Możesz nim rozkroić każdą grubszą skórkę, jak na przykład przy obieraniu pomarańczy. Nie musisz używać osobnego nożyka, w ogóle nie musisz używać noża, wystarczy taka właśnie obieraczka. Wiedziałeś, że obierzesz nią pomarańcze? Znałeś tę funkcję obieraczki? Ten trik jest tak stary jak pierwsze pończochy. Wystarczy wziąć cebulę i wsunąć ją do pończochy. Zawiąż supełek i włóż następne cebule jedna po drugiej. Rozdziel je supełkami. Teraz powieś je w kuchni i odetnij tylko te, której chcesz użyć. Cebula ma tendencję do gnicia i zanieczyszczania innych warzyw. Tak przechowując cebulę, unikniesz tego problemu. Użyj taśmy klejącej, a pomidory będą dłużej świeże. Taśma klejąca chroni go przed psuciem się. To miejsce po oderwaniu od łodygi jest bardziej narażone na wnikanie bakterii i wilgoci, co może przyspieszyć proces gnicia. Zaklejenie tego miejsca taśmą tworzy barierę, która ogranicza dostęp szkodliwych czynników, przedłużając świeżość pomidora. Włóż kawałek do paczki chleba tostowego, a zobaczysz i poczujesz różnicę. Chleb tostowy szybko się psuje po otwarciu, ale jeśli dodasz do niego pewne warzywko, uratujesz cały bochenek. Seler naciowy uwalnia wilgoć, która zapobiega wysychaniu chleba i chroni go przed pleśnieniem. Ziemniaki i jabłka to bardzo dobre połączenie. Wystarczy umieścić dwa duże jabłka w koszu z ziemniakami i przykryć je ręczniczkiem kuchennym. Gaz uwalniany z jabłek zapobiega ich kiełkowaniu. Ta metoda pozwala zachować świeże i dobre ziemniaki na dłużej. Kulinarne triki, których uczą na kursach gastronomicznych. Te sprytne triki na obieranie oszczędzają mi sporo nerwów i czasu. Weź pomarańczę i odetnij z niej dwa boki.
Następnie przekrój w jednym miejscu skórkę. Rozłóż owoc na płasko. W ten sposób powstaną stożki z pomarańczy, które łatwo oderwać od skórki, bez zbędnego obierania całego owocu. Pieczarki pojawiają się w wielu przepisach. Często przed smażeniem lub gotowaniem należy pociąć je w paski. Aby zrobić to szybko, jak szef kuchni, należy oderwać z nich pnie. Następnie ułożyć ich kapelusze jeden na drugim. Przyda się również długi patyczek do szaszłyków. Należy wbić go w pieczarki. Teraz za pomocą noża tniemy je na plasterki. Ten trik sprawia, że pocięcie całej paczki grzybów trwa 3 razy szybciej. Seler naciowy jest zdrowym i pysznym składnikiem. Niewiele osób wie, że istnieje szybki sposób, by pozbyć się z niego łukowatych części. Aby to zrobić, należy chwycić seler za dwie końcówki. Następnie zgiąć, twardsza końcówka złamie się sama w odpowiednim miejscu. Następnie należy unieść ją ku górze i pociągnąć w stronę drugiego końca warzywa. Jak za pomocą magicznej różdżki oderwiemy w ten sposób łykowate części. Wiele osób nie kupuje pomelo ze względu na trudności w obieraniu. Grube tkanki łączące owoc w środku są irytujące i trudne do oddzielenia. Jest na to sprytny sposób. Wystarczy pociąć owoc wraz ze skórką na plasterki. Powinny mieć około 3 cm. Następnie przecinamy plastry na pół. Rękami oddzielamy smaczne i soczyste części owoca. Odchodzą same, bez przywierania do białych części. Daj znać, z jakiego miasta nas oglądasz. Każdy miłośnik awokado powinien znać ten trik. Jeśli choć raz przeciąłeś się podczas obierania lub wyciągania z niego pestki, ten sposób oszczędzi ci sporo nerwów. Przetnij awokado na pół. Następnie odłóż nóż. Pestkę można wyjąć w mniej inwazyjny sposób. Wystarczy nacisnąć owoc z drugiej strony przez skórkę, na wysokości pestki. W ten sposób wypchniesz ją z zielonego miąższu, bez uszkadzania go. Skórkę można zdjąć z niego na dwa sposoby. Pierwszy wymaga użycia noża. Połóż połówkę z awokado na płasko i przetnij ją na pół. Następnie chwyć końcówkę skórki i zerwij ją z zielonej części. Powinna odejść bez większego problemu. Druga metoda nada się lepiej do mocno dojrzałych okazów. Chwyć połówkę w jednej ręce, do drugiej weź dużą łyżkę i z jej pomocą wydrąż miąższ ze skórki. Obieranie kiwi ze skórki nie jest najłatwiejszym zadaniem. Na szczęście jest na to sposób. Wystarczy obciąć z niej obie końcówki. Następnie za pomocą metalowej łyżeczki należy oderwać skórkę od owoca. Obracamy łyżką tak długo, aż owoc w całości wyjdzie ze skórki. I gotowe.
Mango to zmora kucharzy. Wszystko ze względu na trudną do wycięcia pestkę. Zaczynamy od nacięcia mango pionowymi liniami. Ważne, aby nóż dotknął pestki. Następnie odrywamy z niego ćwiartki. Aby pozbyć się skórki, potrzebna będzie szklanka. Nabijamy ćwiartkę o jej rant, jak najbliżej skórki. Następnie zdecydowanym i płynnym ruchem naciskamy. Szklanka oddzieli skórkę od miąższu w kilka sekund. Nie obieram już czosnku. To strata energii i czasu. Wystarczy do tego zwykły słoik. Zgniatam lekko główkę i wrzucam do słoika. Następnie wstrząsam nim energicznie, tak aby czosnek obijał się o ścianki. Po kilkunastu sekundach otwieram słoik i gotowe. Ząbki same wychodzą z łupin. Nie używam noża do szatkowania białej kapusty. To jest strata czasu, a kawałki zawsze wychodzą za grube. Zamiast tego biorę kawałek do ręki, do drugiej biorę zwykłą obieraczkę do warzyw. Szybkimi ruchami przesuwam po krawędzi kapusty. Obieraczka szatkuje ją w idealnie cienkie kawałki. Robi to o wiele szybciej niż tradycyjny nóż. Znaliście ten patent? Ta mikstura w cebuli działa cuda. Działa jak magiczny eliksir. Weź cebulę i odetnij jej górną część. Za pomocą łyżki usuń część miąższu w większej części cebuli. Cebula zawiera wiele cennych minerałów i witamin. Ma właściwości przeciwbakteryjne oraz antyoksydacyjne. Wydrążony środek cebuli drobno posiekaj i przełóż do miski. Weź dwa ząbki czosnku. Posiekaj go w drobną kostkę. Czosnek obniża ciśnienie, reguluje poziom cholesterolu i działa grzybobójczo. Posiekany czosnek przełóż do środka wydrążonej cebuli. Następnie weź świeży imbir. Mały kawałek imbiru obierz i posiekaj. Ma właściwości przeciwzapalne i przeciwbólowe. Dodaj go do cebuli z czosnkiem. Następnie zalej to wszystko miodem. Wymieszaj delikatnie składniki. Przykryj miksturę drugą częścią odciętej cebuli. Taka mikstura to idealny środek na spadek odporności. Stosuj jedną łyżeczkę dziennie w celu utrzymania dobrej odporności. Jednak kiedy tylko zaczniesz chorować, zwiększ dawkę.